Kjære alle sammen, vi har nyheter de siste dagene.
Kochani, mamy dobre wiadomości w ostatnich dniach. Instytut Zdrowia Publicznego F H I zgłasza, że osiemdziesiąt sześć procent osób powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia otrzymało odświeżającą dawkę szczepionki.
Av dem oppfriskning. Det betyr at de er godt beskytta mot alvorlig sykdom.
Oznacza to, że są dobrze chronieni przed poważnym przebiegiem choroby, gdyby się zarazili.
Ikke bare oppfriskningsdoser som blir satt over.
Nie tylko dawki odświeżające podaje się teraz norweskiej ludności, to również pierwsze i drugie dawki.
Det er første doser og andre doser òg. I dag så melder
Dzisiaj Aftenposten podaje, że coraz więcej osób ustawia się w kolejce, aby zaszczepić się po raz pierwszy.
kø på vaksine første gang. I går kunne fortelle at tretti uvaksinerte har vaksine i Kinn kommune.
Wczoraj Firdaposten mogło napisać, że trzydziestu nieszczepionych wyraziło zgodę na pierwszą szczepionkę w gminie Kinn.
For noen dager siden så skrev
Przed kilkoma dniami Sogn Avis pisała, że trzydzieści osób w Årdal otrzymało swoją pierwszą dawkę.
første dose. Det kaller jeg gode nyheter.
I to nazywam dobrymi wiadomościami.
Opp i vaksinekøa.
Dziękuję wszystkim, którzy się stawiają i ustawiają w kolejce do szczepienia.
Kommunene har gjort en helt
Gminy wykonują fantastyczną pracę podczas szczepień.
og mange av dem er nå
Wiele gmin jest pod silną presją ze względu na chorobę wśród swoich i mieszkańców, i pracowników.
både blant egne innbyggere. Derfor så har vi sørga
Dlatego postaraliśmy się, aby mogli otrzymać pomoc przy szczepieniach ze strony wojska.
Forsvaret. sytten kommuner den type.
Obecnie siedemnaście gmin prosiło o tego typu wsparcie.
I går så besøkte jeg som er den første kommunen får den
Wczoraj odwiedziłam Fredrikstad, które jest pierwszą gminą otrzymującą tego typu pomoc.
Der var
Tam pracownicy gminy, personel wojskowy i wolontariusze z pełną parą szczepili.
fra Forsvaret og i full gang med vaksineringa, og jeg er imponert over det jeg så.
Bardzo mi zaimponowało to, co zobaczyłam.
Vi har òg lagt til rette
Przystosowaliśmy, aby gminy mogły wykorzystać apteki w pracy nad szczepieniem mieszkańców.
i arbeidet med å vaksinere innbyggerne, hvor staten har kostnader.
Koszty ponosi państwo.
Og i dag
A dzisiaj wysyłamy es em esy do dziewięciu tysięcy studentów kierunków medycznych, zachęcając ich do pomocy w szczepieniach w swojej przerwie świątecznej.
til ni studenter som oppfordrer vaksineringa i juleferien. Vi vet ikke hvor mange som kommer,
Nie wiemy, ilu się stawi, mamy nadzieję, że wielu będzie chciało pomóc.
bidra, og her tar òg
Tu rachunek również płaci państwo.
Jeg vil rette en
Chciałabym bardzo podziękować gminom, wojsku, aptekom i studentom za ich gotowość.
Forsvaret, apotekene og studentene. Hjertelig takk skal dere ha.
Serdecznie dziękujemy.
Vi andre stille opp når blir enten det er første, andre eller tredje dose.
My pozostali musimy stawić się, gdy nadejdzie nasza kolej szczepienia. Niezależnie czy to pierwsza, druga czy trzecia dawka.
Enten det er før jul eller midt i romjula.
Niezależnie czy to przed świętami, po świętach czy przed Nowym Rokiem.
Sjøl så skal jeg få dose med
Osobiście dostanę dawkę odświeżającą między świętami a Nowym Rokiem.
alle som
Zachęcam wszystkich, którzy mogą, do podwinięcia rękawa w urlop świąteczny.
i time eller et
Zamów godzinę lub skorzystaj z usługi bez umawiania.
Det er veldig viktig at vi stiller
Jest bardzo ważnym, abyśmy stawili się teraz, tak aby gminy mogły wykorzystać wszystkie dawki szczepionki.
alle. De må vaksinere i høyt tempo gjennom
Muszą szczepić w dużym tempie w okresie międzyświątecznym, aby osiągnąć dwa ważne cele, które sobie postawiliśmy.
alle over førtifem
Aby wszyscy powyżej czterdziestego piątego roku życia dostali dawkę odświeżającą do końca drugiego tygodnia Nowego Roku aby wszyscy powyżej osiemnastego roku życia dostali ofertę dawki odświeżającej do końca lutego.
at alle Over atten innen bedre beskyttelse tidligere.
Im lepiej będziemy ochronieni, tym wcześniej możemy znowu otworzyć społeczeństwo.
Vi ruster oss for tida flere.
Przygotowujemy się na przyszłość w wielu dziedzinach.
Nå jobber vi med en pakke der sykehusene, sånn at de
Teraz pracujemy nad pakietem rozwiązań zawierającym wzmocnienie strony ekonomicznej szpitali, tak aby wytrzymały i zimę, i pandemię.
får dekket utgifter til vaksinasjon.
Gminom pokryte zostaną koszty związane ze szczepieniami i pandemią.
Vi snakker mye om råd.
Mówimy wiele o zaleceniach i przepisach na konferencji prasowej o sytuacji epidemiologicznej.
Vi gir råd om antall gjester
Dajemy zalecenia o myciu rąk, liczbie gości.
med regler som skjenkes
Wprowadzamy przepisy takie jak niepodawanie alkoholu, długość kwarantanny.
mot og begrense smitten er men å begrense ensomhet
Jest to ważne po to, aby ochronić społeczeństwo przed rozprzestrzenieniem zakażenia i chorobą. Ograniczenie zakażeń jest ważne, lecz ważnym jest również zmniejszenie samotności i przygnębienia, które nastają wśród nas, gdy maleje ilość miejsc zgromadzeń i musimy zachowywać odległość między sobą.
til mange av oss når møteplassene blir færre avstand. Helse er viktig som helse.
Zdrowie psychiczne jest równie ważne co fizyczne.
Tider som nå hverandre aller mest tilhørighet.
To w takich czasach jak teraz potrzebujemy się wzajemnie, dla poczucia przynależności i sensu.
Jeg vet at noen tror
Wiem, że niektórzy sądzą, że najlepiej się izolować, gdy rosną liczby zakażeń i wiele wydaje się być niepewnym.
ikke, men det er det slett ikke.
Tak jednak nie jest.
Vi må ta vare på hverandre.
Ludzie, musimy wzajemnie o siebie dbać, znaleźć czas na rozmowę, znaleźć czas na telefon, znaleźć czas na filiżankę kawy.
Ta oss tid til ta oss
Po prostu znaleźć dla siebie nawzajem czas. Tymi słowami życzę Wam wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Jeg ønsker nyttår.
Przekazuję słowo dyrektorowi do spraw zdrowia Bjørn Guldvog.
Tusen takk, statsråd.
Dziękuję, pani minister.
Vi tror
Myślimy, że wdrożone w życie krajowe działania ludności działają.
virker, men det er
Ale jeszcze zbyt wczesne jest wyciągnięcie wniosków, czy to wystarczy. W dalszym ciągu wiemy za mało o następnych tygodniach.
vi ukene. Smitte
W Norwegii zakażenie jest bardzo duże i zakażenie omikronem zwiększa się z tygodnia na tydzień.
og omikron
Służba zdrowia w gminach jest pod presją i jest bardzo obciążona.
press er svært. Vi får regel,
Wojewodzi, będący w kontakcie z gminami, podają nam informacje regularnie.
og de melder
Teraz ostatnio w poniedziałek zgłosili, że obciążenie służby zdrowia w dalszym ciągu jeszcze się powiększa.
belastning noe økende. Tilgang til personell er
Są trudności z dostępem do personelu medycznego w dwustu czterech gminach.
en situasjon.
Jest to wyzwaniem.
Kapasiteten i hjemmetjenesten
Wydajność domowej służby zdrowia instytucji jest bardzo obciążona w całych stu dziewięćdziesięciu dziewięciu gminach.
tilgangen
Dostęp do personelu medycznego jest szczególnie trudny w Oslo i Viken, gdzie czterdzieści trzy z pięćdziesięciu gmin ma teraz trudną sytuację związaną z dostępem do personelu.
Viken har og personell.
Również lekarze rodzinni, pogotowia i ordynatorzy gminni doświadczają bardzo dużego obciążenia w stu dwudziestu pięciu ze stu pięćdziesięciu gmin kraju.
hundre og tjuefem
A więc jest to zależne od tego, o czym się mówi, a więc jest to duże obciążenie.
avhengig av hva belastning. Men heldigvis,
Ale na szczęście zwalczamy również to zwiększone zakażenie wspólnie.
og det er veldig
I bardzo pozytywną jest chęć, którą teraz widzimy w walce z zakażeniem.
vi ser om
Ludność gminy, placówki medyczne, wojewodzi, organizacje wolontarne, studenci, emeryci, wojsko, jak i również każdy z nas mobilizują wszystkich do działania.
kommune, helseforetak, pensjonister, mobiliserer alle for innsats. Ekstra
Środki dodatkowe prowadzą do tego, że szczepienia w gminach idą szybko do przodu i są cennym wsparciem służby zdrowia.
takk til alle dere
Bardzo dziękuję wszystkim, kto pomaga i dziękuję również Wam niosącym te obciążenie przez tę pandemię.
bærer belastning
Ważnym jest, abyśmy myśleli o tych, którzy to, najba- to najbardziej dotyka.
at vi hele tiden tenker også på de som rammes hardest. Situasjonen
Na bieżąco obserwujemy sytuację w szpitalach.
på.
Cechą jest rekordowo wysoka ilość hospitalizacji z COVID dziewiętnaście, ale ilość hospitalizowanych szczepionych maleje.
Nå
Na czas obecny mniej niż pięćdziesiąt procent hospitalizowanych to w pełni zaszczepieni.
ligger inne på sykehus som er fullvaksinerte.
W przeciągu ostatnich tygodni szpitale odroczyły kilkaset operacji i gminy mają zapotrzebowanie na pomoc w pracy nad szczepieniami organizacji wolontarnych i wojska.
Arbeidet.
Dnia dwudziestego grudnia trzysta siedemdziesiąt trzy osoby zostały hospitalizowane w norweskich szpitalach z powodu COVID dziewiętnaście i sto dwadzieścia jeden z nich było na oddziale intensywnej terapii, a siedemdziesięciu pięciu udzielono inwazyjnego leczenia respiracyjnego.
syttifem
Ilość hospitalizacji w ostatnim tygodniu jest największa, jaką widzieliśmy podczas całej pandemii.
Antall og
Ilość hospitalizowanych pacjentów covidowych w dalszym ciągu rośnie.
sykehus,
Na cały kraj COVID dziewiętnaście wynosi teraz ponad trzy procent wszystkich hospitalizowanych i ponad czterdzieści procent ogólnie wszystkich pacjentów na oddziałach intensywnej terapii.
antall intensivpasienter.
Obciążenie szpitali jest naturalnie zróżnicowane zależnie od szpitala i czasu. To prowadzi do tego, że krajowe liczby nie zawsze odzwierciedlają regionalne i lokalne wyzwania w szpitalach.
Dette medfører covid, som vi har sagt,
Pacjenci covidowi, już jak wcześniej mówiliśmy, wymagają większych środków niż średnia innych hospitalizowanych pacjentów otrzymujących leczenie intensywnej terapii i obciążenie COVID dziewiętnaście w szpitalach jest dlatego większe niż same liczby to podają.
belastning. Sykehus
Szpitale wprowadziły szereg działań dla możliwości okazania wystarczającej pomocy medycznej, między innymi odroczono planowane operacje i konsultacje polikliniczne.
avtaler.
Szpitale przygotowują się teraz dalej do zwiększonej ilości hospitalizacji spowodowanej COVID dziewiętnaście dla upewnienia się, że mają wystarczającą ilość środków na okazanie pomocy lekarskiej osobom potrzebującym tego.
Har tilstrekkelig. Vi planlegger nå.
Planujemy teraz przez zimę możliwość zwiększenia testowania.
Vi har
Wcześniej zakupiliśmy dużą ilość szybkich testów i testów domowych na użytek w Norwegii. Urząd do Spraw Zdrowia sprawdza co tydzień stan magazynów w gminach i krajowo.
og nasjonalt.
Gdy weszliśmy w tę ostatnią falę zakażeń, zużywalność szybkich testów i testów domowych bardzo wzrosła i dokonaliśmy zakupu ponad trzydziestu milionów testów.
Selvtesting millioner nye tester. Disse
Teraz zaplanowano ich dostawę.
planlagt levering. I en
W okresie od obecnego momentu do połowy stycznia gminy zgłosiły potrzebę ilości testów przerastającej to, co mamy w magazynie krajowym. To prowadzi do tego, że chociaż wydajemy wszystko, co wpływa do kraju, to w pojedynczych gminach jest mały stan magazynu.
Dette kommer til derfor være
Dlatego gminy muszą być przygotowane na priorytet w wydawaniu i używaniu szybkich testów i testów domowych.
Og da vil jeg
Chciałbym zatem wspomnieć grupy będące priorytetem dla testów domowych, jeżeli są braki w środkach.
vår Først er testing av helsepersonell
Najlep- Najpierw testowanie personelu służby zdrowia dla uniknięcia zakażenia pacjentów w służbie zdrowia i opieki, aby personel przetestował się, aby wyjść z kwarantanny.
av en eventuell smittekarantene.
Po czym testowanie przy objawach i to dotyczy wszystkich.
Er test, og det gjelder jo da alle. Og tredje
I trzecie to testowanie uczniów przed rozpoczęciem szkoły w styczniu.
vi tror at
Myślimy, że będziemy mieli środki dla przeprowadzenia tego w największej ilości gmin. Testowanie na przejściach granicznych i inne testy opisane w przepisach mają być kontynuowane tak, jak zaplanowano.
planlagt.
Dobrą wiadomością jest to, że oczekujemy dużej dostawy testów w połowie stycznia i powrócimy z nowymi zaleceniami, gdy już będą na miejscu.
Vi venter store leveranser i januar. Vi har gjennom hele
Podczas całej pandemii korony przeprowadziliśmy badania opinii ludności.
befolkningsundersøkelse, og flere stiller for første
Po raz pierwszy władze otrzymują większe poparcie.
to av tre har nå
Dwie osoby z trzech ma zaufanie do, co do walki władz z koronawirusem, to cztery procent więcej niż w poprzednim tygodniu.
mer. La meg
Pozwolę sobie zakończyć też kilkoma słowami o Bożym Narodzeniu.
nesten to år nå.
Teraz, po prawie dwóch latach z pandemią i ostrymi działaniami, musimy niestety spędzić Boże Narodzenie z wieloma ograniczeniami. Nie możemy ujrzeć wszystkich bliskich, których kochamy i nie możemy robić wszystkiego, co byśmy robili.
Vi kan ikke vi er glad i, og vi kan ikke gjøre aller tyngst.
Najtrudniej jest osobom, którym jest ciężko, które są same lub są chore.
Og jeg
Proszę wszystkich o nawiązanie kontaktu z nimi. Zadzwoń lub wyślij życzenia świąteczne osobom, o których wiesz, że nie jest im lekko.
man vet
Najtrudniejsze jest być samym.
tid å være alene. Og for å
I aby najlepiej przejść tę pandemię, musimy sobie chronić i postępować według rad i zaleceń, ale również mamy dbać o siebie nawzajem.
hverandre.
Wesołych świąt!
Da gir jeg ordet til
Przekazuję słowo Kamili Stoltenberg.
Takk og god ettermiddag.
Dziękuję i dobry wieczór.
Fire uker etter
Cztery tygodnie po tym, jak po raz pierwszy usłyszeliśmy o wariancie Omikron, nadal wiele nie wiemy.
mye vi ikke vet, sprer seg i land som Danmark, Storbritannia.
Wiemy, że rozprzestrzenia się szybko, również w takich krajach jak Dania, Stany, Wielka Brytania i Norwegia.
Vi vet noe
Wiemy trochę więcej o tym, jak działają szczepionki i wygląda na to, że dobrze zabezpieczają przed poważną chorobą, pomimo że słabiej przeciwdziałają rozprzestrzenianiu się Omikrona niż Delty.
og de ser om de virker på smittespredning enn vi vet på langt nær alvorlighet
Znamy po części powagę infekcji Omikronem, ale niewiele wiemy, na ile dobrze działania wpływają na rozprzestrzenianie się Omikrona.
vi vet hvor spredning.
Nikt nie sądzi, że zakażenia omikronem da się zatrzymać.
Ingen tror lar seg Alle håper.
Wszyscy mają nadzieję, że można je opóźnić.
I forrige uke
W zeszłym tygodniu byliśmy zaniepokojeni konsekwencjami, jeśli bardzo duża ilość osób zakazi się jednocześnie.
mange kan bli samtidig. Mange kan bli innlagt samtidig, og det kan bli sykefravær.
Wiele osób może jednocześnie zostać hospitalizowanych, może dojść do wielu nieobecności z powodu choroby, co obciąża całe społeczeństwo.
Fortsatt bekymret for, og det er vi ikke
To nas nadal niepokoi i nie jesteśmy co do tego osamotnieni.
har inngripende tiltak.
Od chwili, gdy byliśmy w tej sali w zeszłym tygodniu, wiele krajów wprowadziło surowe działania.
De siste dagene
Krzywa zakażeń w ostatnich dniach ma tendencję wypłaszczania, możliwe redukcji.
en nedgang. Vi bør være tilbakeholdne med tallene.
Powinniśmy jednak ostrożnie interpretować te dane.
Det kan
Może wyglądać na to, że działania wpływają na deltę, a to by było pozytywne.
delta. Det er positivt. Det kan også hende er annerledes.
Jednakże możliwym jest również, że system testowania jest inny i to wpływa na liczby.
Tallene. Det ubesvarte
Pytaniem bez odpowiedzi jest, jak działania wpływają na rozprzestrzenianie się omikrona.
virker omikron. Mandag forrige uke var det femti
W zeszły poniedziałek zarejestrowano ponad dziewięćset pięćdziesiąt osób w Norwegii zakażonych wariantem omikrona.
med
Nocą na dzisiaj zarejestrowano trzy tysiące osiemset siedemdziesiąt jeden osób zakażonych omikronem.
tre tusen Det er en firedobling på litt over en uke.
Liczba wzrosła czterokrotnie w ciągu trochę ponad tygodnia.
Folkehelseinstituttet i Danmark
F H I w Danii, Państwowy Instytut Surowicy Krwi, opublikował w ostatni piątek scenariusz liczby zakażeń i nowych hospitalizacji na najbliższe dni.
fredag scenario dagene. De understreker at det er svært,
Podkreślają, że liczby te są bardzo niepewne, pomimo że przewidywali wyłącznie na tydzień.
selv om de bare i tid. De anslår
Zakładają, że dzienna liczba zakażeń wyniesie między dziewięć i czterdzieści pięć tysięcy w Wigilię dwudziestego czwartego grudnia, a dzienne nowe hospitalizacje wyniosą między sto trzydzieści i dwieście pięćdziesiąt w Wigilię.
ligger mellom fem tusen desember, og at daglige hundre og tretti dersom omikronvarianten har samme
Liczba ta będzie mniejsza, jeżeli założą, że omikron ma dwukrotnie mniejsze ryzyko hospitalizacji.
lavere, hvis de legger inn at omikron
Nie będzie jednak o wiele mniejsza, bo napędza tą liczbę rozprzestrzenianie zakażeń.
innleggelsesrisiko mye lavere, fordi det er smittespredningen som driver dette tallet.
Jeżeli założyć, że omikron jest w połowie tak niebezpieczny, liczba sto dwadzieścia do stu dziewięćdziesięciu to nowe hospitalizacje w Danii w wieczór wigilijny.
Hvis man legger inn at den er halvparten tallet til hundre og nitti daglige så er med samme innleggelse
Porównując sytuację w Norwegii, to przewidywana liczba hospitalizacji jest bardzo wysoka, niezależnie czy przyjmiemy pełne czy połowiczne ryzyko hospitalizacji, dużo wyższa niż te, do których jesteśmy przyzwyczajeni w Norwegii na dzień dzisiejszy.
tall høyere få dager og resultatet
W ciągu najbliższych dni F H I wyda nową ocenę ryzyka i wyniki nowych matematycznych prognoz, starając się zaprezentować, jak sytuacja zakażeń i hospitalizacji rozwinie się w najbliższych dniach i tygodniach.
bedre anslag for og og utviklingen for
Jednocześnie śledzimy rozwój odnośnie grypy.
Til slutt.
Na koniec.
Belastningen mange allerede, og særlig
Obciążenie wielu gmin już jest duże. Szczególne trudności są w śledzeniu źródła zakażeń.
kan alle bidra.
Tu każdy może pomóc.
Jeg oppfordrer alle å
Zachęcam wszystkich powyżej szesnastego roku życia do ściągnięcia apki Smittestop i w ten sposób przerwania łańcucha zakażeń, zarówno deltą, jak i omikronem, przy pomocy automatycznych zawiadomień na komórce.
Smittestopp på den måten bryte både med delta og med omikron. Automatisk. Og så.
I mam nadzieję, że się nie zobaczymy na konferencji prasowej przez kolejne dni i życzę wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.